Co ja bym wybrał jako alternatywa ogrzewania do takiego obiektu kontenerowego? No to zaraz wszystkie po kolei opiszę z własnej perspektywy i powiem Wam moją rekomendację. Po kolei zaczynamy od mojej prawej strony. Pierwsze, Webasto chińskie. Webasto garażowe, jakkolwiek to się nazywa, podgrzewacz ropy czy cokolwiek, bo na pewno bardzo dużo osób się tutaj doczepi, że to inaczej się nazywa, a ja to inaczej to też nazywam, więc nieistotne. Tak jest to w Google po prostu. Fajne urządzenie. Stosowaliśmy to 3-4 tygodnie w grudniu. Odpalaliśmy to o godzinie 8, wyłączaliśmy to około 16:30, czasem 17:00. Spalało to około litra, litr, półtora, nie wiem, czasem tam dwa, jeżeli było trzeba rozbujać cały obiekt, bo naprawdę, nie wiem, po weekendzie przychodziliśmy i już był bardzo mocno wychłodzony, więc tam czasem 2 litry to zużyło. Dlaczego my się tego pozbyliśmy? Dlatego, że tak, na noc ja tego nie zostawiałem. Trochę się po prostu obawiałem, parę razy się to wyłączyło, miałem to podłączone pod zasilacz. Oczywiście by można było podłączyć to przez akumulator, później do tego prostownik i tak dalej i już by takiego problemu nie było. No ale to mniejsza. Nie do końca ufałem temu urządzonku. Nie uważam, że to jest złe. Uważam, że to bardzo w ogóle fajne urządzenie, ale cały czas nam to pukało. Ta pompeczka podająca ropę cały czas nas irytowała. Mimo że mieliśmy to w oddzielnym pomieszczeniu, słyszeliśmy to nawet przez drzwi. Więc to było pierwsze. Drugie, zapach ropy. No, czasem intensywnie, no bo wiadomo, no jak się przyszło, zalało, czasem się rozlało, no to jednak ta ropa trochę śmierdzi. Więc to jest kolejna wada. No i to, że po prostu jak nam się to wyłączyło, no to później musieliśmy parę dni wietrzyć. Także zaraz Wam pokażę właśnie, jak to wyglądało, jak się to wyłączyło i nie wydmuchiwało. Ale generalnie jak najbardziej bardzo fajne urządzenie. Przechodzimy do kolejnego, które nadal używamy. Jest to nagrzewnica na gaz. Bardzo mocna, bo przychodzimy bardzo często właśnie po weekendzie, bo my często po prostu też nie ogrzewamy w weekend. Nie ma sensu tutaj i tak nikt nie pracuje. Wolimy sobie posiedzieć w domku i się pochrzaniać, więc tutaj spokojnie, no tylko Nasz kwiatek trochę ucierpiał, jak widzicie. Moja paprotka. Wiem, to się nie nazywa paprotka, ale ja to nazywam paprotka i tak będzie. No i teraz tak. To włączaliśmy po prostu, jak był ten obiekt mocno wychłodzony przez weekend. I wtedy podłączałem butlę, 5 minut i tutaj było 20 parę stopni. Więc jest to świetne. No ale śmierdzi gazem, głośne to jest, brzydkie, za szybko to nagrzewa. Jest to niestabilne temperaturowo. Jest to fajne, żeby to szybko nagrzać, wyłączyć i podtrzymać czymś innym. Więc no jak najbardziej, no ale też no, nie do zakładu fryzjerskiego, nie do kosmetycznego, do biura. No jeżeli komuś się chce tak bawić jak nam, ok, jak najbardziej to polecam. Są na ropę, są na gaz. Wcale to niedużo pobiera. Nie sprawdziłem, szczerze mówiąc, bo to na tyle to mało pobierało tego gazu, że nie było co tutaj sprawdzać. Kolejne urządzonko, no to jest piecyk gazowy. No piecyki gazowe to myślę, że nie trzeba tutaj przedstawiać. To jest jak nasz prezydent, wszyscy to znają. No i powiem tak. Też jest fajne, też używaliśmy pewien czas. Bardzo często w innych naszych obiektach po prostu jak potrzebuję na chwilę podgrzać, coś tam po prostu robimy, no to też tam to wrzucę i nagrzewam. Bardzo, bardzo szybko to się w ogóle takie obiekty też nagrzewają, no mniejsze mówię z reguły. Gazu to spala, no u nas to spalało przez 1,5 tygodnia, wychodziła butla, tylko że tak samo jak przy tym Webasto. Grzaliśmy to od 8 do 16:30, do 17:00. Już w międzyczasie też używaliśmy tego, więc czasem po prostu miało to pomoc. Ale fajne jest. A przede wszystkim najważniejsza funkcja takiego czegoś to jest to, że zakładamy takie dwa fajne widelce pod spód, jakiś tam talerzyk czy coś, czy cokolwiek. Nakładamy na te widelce kiełbaski i mamy jak z grilla. Także jest to świetne. Kolejne, no to akurat tam takie grzejniki elektryczne. Ten po prostu więcej wygląda niż to grzeje. Tutaj on ma akurat dwa programy, 1000 W i 2000 W. No i po prostu ile pobierze prądu, tyle odda ciepła. Także to jest takie średnio ekonomiczne. Jeszcze nie robiłem pełnego testu, chociaż tak właśnie zamierzam, bo nareszcie mamy licznik założony u siebie w biurze i będę robił test, ile to faktycznie pobierze, żeby to przy jakichś tam temperaturach poniżej zera nawet, żeby utrzymać odpowiednią temperaturę w takim obiekcie. Ale akurat to urządzenie, no to mówię, to ma bardziej wyglądać niż działać, bo tutaj jest tylko nawiew tu od góry.
Tak średnio to tutaj się sprawdza. Już szybciej te takie małe dmuchawki z Brico za 70 zł z takim dużym wentylatorem, to fajnie to nagrzewa, no ale wiadomo, to dość sporo prądu pobiera. No i teraz moim zdaniem do najlepszego urządzenia przechodzimy. Dlatego, że właśnie taką klimatyzację założyliśmy tutaj, założyliśmy też bezpośrednio u nas tylko na biurze, na tym obiekcie, licznik, żeby sprawdzić faktycznie, ile to pobiera. Jesteśmy po 2 dniach testu. Jak dla mnie jest to świetne i teraz popatrzymy, jak to było w kilowatach. Pierwszego dnia robiłem o godzinie 9:16 zdjęcie licznika i było 5,3 kW. Drugiego dnia o 17:00 było 8,8. Później znowu było o 8:30 13,7. O 16:30 było 14,7. No i dzisiaj rano, jak przyszliśmy o 8:00 19,3. Średnio na całą dobę wychodzi około 7 kW. Mi się teraz nie chce tego całkowicie tam rozdrabniać. Jeżeli będziecie chcieli, to sobie to po prostu porozpisujcie i sami zobaczycie, jak to dokładnie było. Że w nocy po prostu więcej to pobiera, w dzień mniej. Mniej w dzień, dlatego że mamy spore witryny. Słoneczko wchodzi, jeszcze tutaj fajnie podkręci. Poza tym my tutaj też generujemy dużo ciepła. Chodząc, robiąc cokolwiek, za dużo to nie robimy, ale też chociażby te ciepło generujemy. Także jest ok. Rekomendacja zresztą taka propos. Ja jeszcze polecam zatrudnić jakichś dwóch bezdomnych, żeby generowali trochę więcej ciepła i będzie przyjemne z pożytecznym. I trochę pomożecie i będzie trochę cieplej w pomieszczeniu, bo się zaoszczędzi na ogrzewaniu. Jeszcze tylko wspomnę o jednym małym patencie, który też testuję. Zobaczcie, takie folie. Wiem, że to wygląda jak, nie wiem, jak w mięsnym, nie w mięsnym, jak w jakiejś ubojni, ale wiecie, że to się sprawdza. Tutaj się fajnie nagrzeje, a stamtąd po prostu te zimno nie wchodzi. No i tak ludzie tam nie zobaczą, że zimno za bardzo nie wchodzi, no ale uwierzcie mi na słowo, jest o wiele lepiej niż gorzej. Brzydko wygląda, pewnie to bardzo szybko zutylizujemy.
Ale przynajmniej działa, sprawdza się. Jeżeli nie zwracasz uwagi na wygląd, a na to, żeby była oszczędność, no to jak najbardziej, no wiadomo, no takie przedsionki, wszystko, no to tutaj to faktycznie pomaga. Przejdziemy teraz jeszcze do stacji pogodowej. Wiem, wiele osób pewnie powie, że stacja pogodowa nie pokazuje dokładnie, a ty mi tutaj za bardzo zamaszyście nie pokazuj, jaki mam tutaj porządek. Niech ludzie chociażby myślą, że jestem czysty i ogarnięty, przynajmniej pozory. 9 rano, no już zaczynamy pracę. 18,6 stopnia w środku, minus prawie 4 na zewnątrz. W nocy mieliśmy około minus 10. I zobaczcie, i przy takich temperaturach, chodź, jeszcze pokażemy tutaj. Tutaj mamy już normalny, patrzcie, 19 stopni pokazuję. Widać, nie widać, trochę widać, trochę nie widać. No i przy takich temperaturach sami widzicie, ile klimatyzacja, ten obiekt cały jest podpięty pod ten jeden licznik, więc jeszcze trzeba uwzględnić kamery, oświetlenie, telewizor, głośnik, komputer i tak dalej. Chociaż jak tam policzycie, to sami zobaczycie, że nawet reszta sprzętów też tam za dużo to akurat nie pobiera. Ale generalnie naprawdę uważam, że świetną alternatywą jest taka klimatyzacja. Specjalnie zakleiłem nazwę, żeby nikt mi nie powiedział, że daną firmę tutaj pokazuję, że ja tutaj reklamuję czy coś. Nie. Nie jestem opłacony przez żadną firmę. Za każde z tych urządzeń zapłaciłem. Nikt mi nic nie dał za darmo, nikt mi za żadną promocję nie daje, nic takiego. Ja tylko po prostu pokazuję alternatywę dla użytkowników. I też jeszcze zwrócę uwagę, bo na pewno posypie się fala komentarzy, że to niemożliwe, żeby w kontenerach na przykład było takie małe spalanie albo coś. Pamiętajcie, porównujmy zawsze obiekt do obiektu. Jeżeli będziesz porównywał takie urządzenie, takie Webasto, grzanie w takim obiekcie, który jest dobrze wycieplony, ma dobrze powycieplane ściany od wewnętrznej strony i od zewnętrznej. W środku mamy, no akurat tutaj mamy 8 cm poliuretanu, standardowo co dla klientów stosujemy to jest 10 cm poliuretanu, ale to i tak jest mega ciepło. Jeżeli będziesz porównywał taki obiekt, który jest wszędzie wycieplony, sufit, podłoga, ściany, do jakiegoś garażu zwykłego, z samej blachy, no to wiadomo, że to po prostu będzie o wiele więcej u Ciebie spalało. U nas pali, mówię, no szczerze, widzieliście licznik, tam też nic nie kombinuję, nie chce mi się żadnych zdjęć przerabiać ani nic, nie reklamuję żadnej konkretnej firmy.
Więc spokojnie możecie mi zaufać. To, co ja tutaj zauważyłem, to, co my tutaj robimy, jakieś takie podstawowe teściki. Poróbcie sobie też samemu, jeżeli mi coś tam nie uwierzycie. Często po prostu kontenery mają takie właśnie obiekty, zupełnie też inne podłogi. Ja na przykład standardowo że na skarpetkach albo w kapciochach chodzę, bo tutaj jest fajnie, no spoko, no tutaj nie jest zimno. Na dworzu ile? -5 jest. A tutaj jest w tym momencie te 18, tak, 18. Tutaj pokazuję na 16, bo mamy na 16 ustawione, tam po prostu jest 18, jakiś tam mały błąd, co tam nic tak aż nie przeszkadza. Także luzik. Ale w każdym bądź razie standardowe kontenery mają zupełnie też inną konstrukcję samej podłogi, bo są wtedy takie bręgi powykładane watą, od spodu jest taka blacha. Tutaj mamy poliuretanową konstrukcję, poliuretanowe płyty poukładane w poprzek takich modułów. Dlatego te obiekty są o wiele cieplejsze i też często można zaoszczędzić w kosztach właśnie na ogrzewaniu. Więc reasumując, klimatyzacja wygrywa, jest bezobsługowa. Jakbym jeszcze potrafił zainstalować aplikację, żebym mógł to na Wi-Fi odpalać, to też by było jeszcze <laughs> lepiej. Ale nie mam zainstalowane, na razie się posługuję pilotem. Także zapraszam do obserwowania naszego kanału i do kolejnych testów. I do zobaczenia. Cześć.